No witam, witam kolarze i rowerzyści. Co robicie w połowie grudnia? Pogoda nie dopisuje. Robimy serwisy. Oczywiście, że tak. Robimy serwisy. Leciał właśnie serwis. Taki mały przegląd, bo już chciałem wejść na rower, ale niestety zdrowie nie pozwala. Za zimne powietrze. No, w piwnicy się męczę. No i co? Leciała nowa owijka z supaka. Pierwszy raz nawijałem. Sorry za światło, ale jesteśmy w piwnicy, jest to za słabe. Co, wymieniałem. Tu gumka mi jedna strzeliła. Znaczy się zużyła, o w ten sposób się zużyła. No ale na szczęście mam w dziancie różne jeszcze zapasowe. To sobie wymieniłem, tylko musiałem całe tutaj dekiel ściągnąć, stery odkręcić praktycznie i ten wysunąć to wszystko. No ale poszło, fajna zabawa. Te śrubki już trochę zużyte, musiał powymieniać, ale to jest tylko optycznie. Już wiem, o co chodzi. Mam nadzieję, że prosto ustawiłem. No korci, żeby wyjechać na tej maszynie, powiem wam, daję tyle frajdy. No co, łańcuch wyczyściłem, nie? Widać jeszcze na, na tej bia biały smar na rolce. Przeczyściłem go. A, miód dla uszu. Dla zainteresowanych, kto wie, o co chodzi, to jak się podoba, to zostawcie coś, nie? Felgi takie giantowskie. No trochę tam tłuste, a bo tu smar y, skapł, jak smarowałem i wytarłem brudną szmatą i dlatego jest to jeszcze przetrę, dotrę to, bo tak to wygląda dobrze w miarę. No, teraz w takim świetle to widzę tam jakieś łapki. <laughs> No, karbonowe, giantowskie felgi S L R dwójki. Puh, co jeszcze ustawiłem? A, wysokość siodła ustawiłem, sobie zmierzyłem. Jeszcze tak, skorzystałem z klucza dynamometrycznego. Taki podstawowy. Gecko, Eko, Gecko, Gecko. No jeszcze działa, tam dużo go nie używam. Mam wyczucie w ręku. Tu musiałem się posiłkować takim przy, no, narzędziami, bo tu są bardzo te takie mikro gwiazdki, nie wiem jak to się tam nazywa, żeby tutaj w kierownicy odkręcić. No, tu wleci kierownica do gravela, następny, następny będzie update. Co chciałem powiedzieć? Do szosy używam tego smaru.
Chain Lube. Bardzo dobry. Brudzi trochę napęd, ale Squita, Squirt, to jest wosk. A tu teraz kupiłem Ceramic Speeda, ale na mokro, widzicie, nie? Wet condition. I tego posmarowałem. Drugi rower zrobiłem, tak samo przegląd Checkpointa, Treka. Nowa kaseta wleciała, bo chyba kadencję mam złą, muszę sprawdzić to, bo trzecia zębatka zaczął mi łańcuch przeskakiwać, się trochę zużyła. No i oczywiście stara nowa zębatka musi wlecieć, nie? Rywalka. No bez całości, ale piękna sprawa, tylko że koszt niepiękny, nie? <laughs> Koszt niestety niepiękny. No, baterie pokazało się, że słabo. Smar-, e, łańcuch został wyczyszczony. Sprawdzone było, jak, jak to działa. Przeczyściłem się godzinkę, prawie czyściłem łańcuch. Czyszczenie łańcucha, no nie fajna robota, no ale trzeba. Pedały przesmarowałem. Oj, oj, oj. Takie poobijane, teraz widzę przy tym świetle, tak, poobijane. Już. Mm, świetny rowerek. Bardzo lubię nim jeździć. A, co tu zrobiłem? E, ściągnąłem sztycę, bo tutaj wysokość też i przesmarowałem pastą karbonową oczywiście. Ściągnąłem, wyczyściłem to wszystko, przesmarowałem mocno. Dokręciłem właśnie z kluczem dynamometrycznym. Także ja, tu się opona kończy, ale to jeszcze na dojechanie. Zobaczymy. Tu się zastanawiam, czy łańcuch nie wymienić, ale sprawdzałem specjalnym park toolem, narzędziem i nie jest wyciągnięty. Nie jest wyciągnięty, a straciłem rachubę, ile na nim przejechałem. Wiem, że rok temu wymieniałem, ale w tym roku dominowała szosa. Muszę sprawdzić, czy przejechałem tylko tysiąc kilometrów, czy więcej na tym łańcuchu, bo boję się, bo nowa, nowa kaseta jest, nie? Tu jest bardzo dobrze wszystko. To jak... Dobra, puszczę wam, bo mnie to robi. Tu to chodzi, co? Ja cię kręcę. Bajka, bajka. No dobra, zakręcę wam kołem. Nie będę taki. Hmm. Malina, malina. No oczywiście pokazał, że bateria słaba. Mruga na czerwono. A teraz wam mogę pokazać. Dobra, nieważne. No tutaj wleci nowa kierownica. A znowu z tym światłem trzeba z lampką latać. Tu wleci nowa kierownica, bo oczywiście w Giancie jest za duża. I ten reach mi się nie podoba. Jest za, za duży, jest taki. I tu w tym dolnym chwycie prawie w ogóle nie jeżdżę. Co widać po owijce. Jeżdżę praktycznie w górnym chwycie. Owijka też jest do wymiany. Mam drugą, już dawno to chciałem zrobić. Ale nie było czasu. No jeszcze zrobimy serwis też IsoFlow. IsoFlow? Nie, to nie jest IsoFlow.
Isofix, Iso, coś takiego, no to łożyska tutaj. Powiem, żeby to też trzeba sprawdzać, konserwować, bo tu zrobiłem, to wyczyściłem, to wyczyściłem, pedał wyczyściłem, napęd sprawdziłem, to ładuję. No i do tego używam do gravelka tego smaru U F O. Trochę za drogi, stówkę, dwadzieścia parę euro. Ten trochę tańszy, ten dychę kosztuje. Ja, ale szosa mnie korci, jak ja tęsknię, ale spatrzyłem, było trochę za mokro i nie chciałem wierzyć, żeby się nie pobrudziła. No, a tu wleci taka kierownica. Chcę was zaprezentować. Kierownica z Basso. Kolega mi odsprzedał. Pozdrawiam cię, Łukasz. Oczywiście zintegrowana, płaska. Ona ma całkowicie inny reach. Metrotech, ale to jest Basso. Metrotech robi dla Basso oryginalną, on ściągnął. Fajny reach jest. No zobaczymy. Jest mniejsza, czterysta, czterysta, a ta, ta ma na dole czterysta czterdzieści. O, tak to wygląda. Patrzcie. Jest różnica w ciul. Znowu ze światłem nie widać przy tym świetle. O, to ja widzę, ale to oczy. Nie wiem, czy wy to widzicie. Uchwycicie. No, całkiem inny reach. Ja tylko nie wiem, czy tu kable przepuszczę, bo trochę nie chce mi się odpowietrzać srama, bo bardzo dobrze chodzą. Tylko klocki będą się rozejrzeć za klockami, bo też się pomału, pomału już kończą. Kto hamuje, to przegrywa, mówi Kiwi i ma rację. Ja tam prawie też nie hamuję. <laughs> Ale, ale troctem, ale naprawdę się zużywają, bo idzie się nim rozpędzić fajnie. Mam tu takie góreczki, które lubię zdobywać ostatnio, ale jak się z nimi, z nich zjeżdża, to na tym miałem rekord dziewięćdziesiąt na godzinę. To powiem wam, pff, mały podmuch, taki stożek i możecie zdmuchnąć. Może zdmuchnąć, ale trzeba uważać, koncentracja pełna, nie? I pozycja z M T B, czyli trzeba ciężar na tylne koło przenieść, a przednie tak usztywnić, ale nie przesadzać. A, tu dwa elektryki stoją, ale to, to już nie moje. Tu sąsiada, bo w mojej piwnicy się nie mieszczę. Oczywiście są jeszcze rowerki. Tu jest jeszcze Rondo Ruut. Idzie do Polski na emeryturę. Poczeka na synka. A jak nie będzie chciał, to kto pierwszy w rodzinie będzie chciał, to dostanie gravelka. Nie ma miejsca już na niego trzymania. Nikt go tu nie chce kupić. Nikt go nie chce. Jest jak nówka. Ale zakochałem się, bo jak go kupiłem, to się zakochałem w szosie i zakochałem się no, w gravelu też. I zaraz kupiłem sobie porządne maszyny. I teraz jak się przesiadłem na tamte, to ten, to tak jak jadę, to <laughs> uśmiech na twarzy. <laughs> No tu jeszcze dwa rowery mam w drugiej piwnicy.
Retro. Będziemy składać retro. Powiem wam, chcę się bawić tym, żeby głowa była pusta i ten. A tutaj błotnik od samochodu to przeszkadza. Nie wiem, czy nie uszkodzę. Tu niedużo zostało, niedużo zostało, ale chciałem się pobawić nim. Bo tu mam jakieś koła, no słabo znowu widać. Ale tu jest jeszcze rower do składania, też karbonowy. Specialized Stumpjumper. Zarąbista maszyna M T B. Też jed-, pierwszy mój porządny rowerek. Tylko tak oczywiście. Powietrze uciekło, a jest na mleku. Hamulce zapowietrzył się. Jeden stoi, drugi tam troszeczkę, czyli dwa czterotłoczku, czterotłoczkowe Magura. A nic nie widać, dobra. Sztyca jest też, nie wiem jak to będzie działać. Dobra. Do brzegu, do brzegu. Także dajcie znać, czy wy też jeździcie. Sorry za jakość, za to światło. Chowam te rowery. No niestety, trzeba czekać na pogodę, a nie jestem za trenażerami wielbicielem, ale tu wygląda ta zębatka. Wow, ta kaseta. Sorry. I fajnie działa Rival. Fajnie, ale kosztuje. A Shimano tak chodzi trochę bardziej topornie, ale za to inaczej jest. I tu pięć tysięcy przyjechałem w tym sezonie. Nic, nic. Łańcuchy wymieniłem. Jeden czy dwa. Już nie pamiętam. Nieważne. Widzę, że troszeczkę się zużywa, od razu wymieniam. Ma najmniejszy luz. Muszę kupić jakiś dobry przyrząd. Dajcie znać, jaki przyrząd kupić. Unimora chyba, nie? Coś tam stał z kompa reklamował, bo, bo te zwykłe to powiem wam nic nie wskazują. Ja. Dobra. Dzięki za uwagę. Zostawcie ślad po sobie, to będziemy dalej relacjonować. Będę dalej mówił, jakie tu plany na przyszłość. Pozdro.